Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam i nie tylko. Dzisiaj sobie pogadamy o, mamy mini nową aktualizację, a dodatkowo o wzrostach cen, bo dzieje się, więc dużo rzeczy jest na po prostu wielkich górkach i zaraz sobie o tym wszystkim pogadamy. Jeszcze na szybkim wstępie zapraszam Cię na Pirates Opika, czyli stronę, gdzie wymienisz swoje skiny. Oto w tym miejscu macie darmowe $10 z moim kodzikiem ELzard przy wymianie. Dodatkowo strona nie wlicza ceny naklejek i ceny charmów, więc wyjmujecie sobie dużo przepięknych krawciorów z charmikami. Polecam sobie snajpić jakieś fajne charmiki, bo naprawdę można zdejmować drogie charmy i sprzedawać to osobno i zarabiać na tym. Dodatkowo przy wpłacie na stronkę z moim kodzikiem dostajecie aż 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu $100, darmowe $35 i tak dalej. Link do strony będzie w opisie filmu, więc zapraszam. Przechodząc do materiału. Kilka nowości, najpierw zacznijmy. Valve potwierdziło, że to, że tam Bunny Hopa uszkodzili przy nowym update'cie, no nie było specjalnie, więc możliwe, że naprawią, żeby Bunny Hop trochę lepiej chodził. To byłoby akurat fajne. Druga rzecz, to CS Source zaliczył bardzo duży wzrost graczy, co jest ciekawe, a CS2 stracił graczy i bardzo dobrze, bo chujowe update'y robią, to niech tak będzie. Dodatkowo tutaj te ceny Butterfly jak poleciały bardzo mocno, po tym jak tutaj te wszystkie animacje zjebali, więc no czas na zakupy jest dobry, bo to pewnie zaraz odbija, jak już nie odbiło, więc polecam. Przechodząc, dodali tutaj mini update, gdzie naprawiają, widzicie tu wszystkie jakieś animacje i takie rzeczy, chociaż i tak coś czuję, że wszystko nie będzie naprawione. No i pewnie już działa, obstawiam, że działa, bo nie sprawdzałem Faceit, bo Faceit też bardzo długo nie działał, więc tutaj też o tym mówię. Przy okazji patrzcie to, nie można, znowu zjebali CS-owego tutaj markecika i nie można go sobie normalnie znaleźć, muszę tak robić, więc no jak zawsze coś musieli zwalić. Generalnie a propos wzrostów. Przede wszystkim dużo kapsuł urosło. No tutaj skrzynki są teraz trochę na spadkach chyba, nie? Bo teraz są te dropy i zobaczcie, że znowu skrzynki są na jednej z niższych cen aktualnie, więc jeżeli chcecie kupić skrzynki, to zobaczcie, że no, co byśmy nie spojrzeli, nie jest to głupie. Dodatkowo na spadkach jeszcze też są skrzynie z karnetu Galerii Gorączki. Zobaczcie, jak bardzo są tanie. Więc no, teraz te skrzyneczki całkiem, całkiem dobra cena. Chyba pryzmat też tutaj spadł, o ile się nie mylę, zobaczmy. Nie, nie spadł, dobra. Przechodząc dalej, kapsuły. Sprawdźcie sobie kapsułki. Tutaj nawet na głównej sobie poprzewracamy. No to ewilki, że są w niebie, to chyba wiecie. Pokazywałem wam. To jest na wzrostach. Generalnie bardzo dużo rzeczy jest na wzrostach. Kandydat Szanghaj, zobaczcie, 3,60 nawet. Ja pierdzielę. Prawie czterokrotność tutaj z ceny startowej. Zobaczcie, ona miesiąc kosztowała złotówkę. Jest 3,5-krotność na ten moment tej kapsuły. To nie koniec. Paryż chyba Jest na mniejszych, ale też zobaczcie, no, też jest na wzrostach. Jest naprawdę teraz dużo rzeczy na górkach, nie licząc skrzynek, nie? Jest dużo rzeczy na górkach. Jeżeli chodzi o agentów, no to co możemy sobie spojrzeć? Agenci też są na górkach, więc tak naprawdę skiny i skrzynki może teraz trochę ustanęły, ale zobaczcie, jacyś agenci, zobaczcie, agenci i tutaj kapsułki są naprawdę na wysokich cenach, więc jedna rzecz nam ustała, ale inne rzeczy bardzo, ale to bardzo lecą w górę. Zobaczcie, na co nie spojrzymy. Czy to Paryż ma Prime teraz, <laughs> tak naprawdę można powiedzieć, czy tacy agenci. Zobaczcie, na praktycznie który agent nie patrzę, ma przeogromne wzrosty i to takie naprawdę duże. Antwerp chyba najmniejsze wzrosty, co? No też ma duże, nie? Ale chyba wydaje mi się, że lekkie jedne z mniejszych. Ale zobaczcie, tutaj też są duże wzrosty. I niech Antwerp sobie leci do góry. Tak samo jakbyście sprawdzali sobie pojedyncze hologramy. Zobaczcie, kolejne. Czy to Szanghaj, czy to wszystko, więc czekamy teraz na promocję na Austin i przez ten hype może Austin też ucierpieć, no bo zobaczcie, ludzie zobaczą, że znowu coś wychodzi i znowu nakupują Austin. No tak, tak jest często akurat, takie rzeczy się dzieją, co by nie mówić. Zobaczcie, Sztokholm również. Tak samo jak wpiszemy teraz, to sprawdźmy jeszcze jedną kapsułę, jak jakąś spotkamy tutaj, albo agenta, to Austin, to tutaj nie będzie wzrostu jakiegoś akurat, no tutaj to jest Austin, to jest inna sprawa. No agenta sobie sprawdźmy tutaj kolejnego. O, to Heca, kolejny wzrościk, więc naprawdę dobre czasy. Rio właśnie jak się Rio trzyma. No Rio też niby coś tam wzrosło, ale Rio widzimy, że tutaj w tle jest Rio. Rio jest taką, no w tle eventem, co by tutaj nie mówić. Więc tutaj jeżeli chodzi o hologramy, to sobie sprawdzajcie również te ceny, bo prawdopodobnie są w kosmosie. O, kandydaci z Antwerpu. Kandydaci z Antwerpu też się ładnie trzymają. Oni to w ogóle mieli swojego pika, nie? Te 4 złote. Więc no, jeżeli coś macie, to polecam sobie tutaj się spieniężyć swoje inwestycje na widzowie. No i przede wszystkim polecam zostawić subika na kanale, bo to motywuje do pracy. Życzę miłego dnia i co? Trzymajcie się. Cześć, cześć.